Kochani, musimy Wam pokazać, w jakich my jesteśmy dzisiaj malowniczych, malowniczych terenach. Przepięknie, świeci słoneczko, robi się coraz cieplej. Mamy nadzieję, że ta niedziela właśnie tak upłynie. W takich pięknych miejscach, ze słońcem jest cudownie i aż chce się iść. Naprawdę zupełnie inne, zupełnie inne doznania niż wczoraj. Wczoraj szłyśmy takimi nieciekawymi, naprawdę nieciekawymi ścieżkami, a dzisiaj tak pięknie, naprawdę tak pięknie dookoła i te nasze opalone buzie. Dobrze, że to słońce na razie z tyłu, a nie z przodu, bo by trzeba było kremować się tak grubo. Pięknego dla, dla Was dnia, pięknej niedzieli, a my z Joanną idziemy i delektujemy się tym pięknem dzisiaj. Piękne. Przepływa rzeka, przemijający czas, nic nie powróci. Nic dwa razy się nie zdarza, nie ma dwóch podobnych nocy, dwóch tych samych pocałunków, dwóch jednakich spojrzeń w oczy. Człowiek doświadcza, naprawdę doświadcza e, cudownych chwil, naprawdę cudownych chwil. Jeszcze jak sprzyja natura, szum, śpiew, lekki wietrzyk, słoneczko, Asiunia opakowana torbami, ja opakowana torbami. Idziemy i doświadczamy. Strumyczki dzisiaj. Ależ niesamowite widoki. Tam też niesamowite widoki, ale muszę wam tak odwrócić, bo nie mam tutaj funkcji odwracania, ale jest przepięknie. No i jak tu się spieszyć? Nie można się spieszyć, kiedy idzie się taką drogą. Wszystko zachęca do tego, zatrzymaj się. Słuchaj, słuchaj, co mówi serduszko, co podpowiada, jakie myśli się pojawiają w takiej chwili, co jest ważne, co jest mało ważne, z czym warto się już, wiecie, ro- rozstać. Przychodzą naprawdę takie, przychodzą takie nieoczekiwane odpowiedzi, nieoczekiwane. Totalnie e, wydawałoby się, nie wiadomo skąd się pojawiają, a one się pojawiają. I jak człowiek się by chciał nad tym głębiej zastanowić, to wcale by nie chciał takiej odpowiedzi, a one przychodzą, one się pojawiają. I to są te prawdziwe. Jasia wczoraj mówi, drugi raz nie posłuchała intuicji. A to jest ta droga, która uczy ją tej intuicji i mnie też. Mnie też. Podejmowania decyzji, różnych rzeczy w drodze, więc Jest pięknie, żeby doświadczać. I kolejne wzniesienie, kolejna, kolejny kierunkowskaz. Idziesz dobrą drogą, drogą do siebie, drogą poznawania, drogą odczytywania. Chciałam zrobić live, ale ja nie wiem, czy, czy da się, idąc pomiędzy takimi pięknymi, takimi ścieżkami, czy tu będzie na tyle mocny zasięg, żeby zrobić live. Dlatego idę. Takie przemyślenia, jakie się pojawiają, dzielę się z wami. Dzielę się. Nie da się ukryć, że Camino del Norte jest szlakiem górzystym i bez względu na to, co sobie kto pomyśli, to cardio jest dobre. Niesamowite cardio. Dla serca, dla mojego serducha jest niesamowite doświadczenie. Przede wszystkim jest... Gdzie muszę stanąć? Przede wszystkim jest e, e, pokazaniem mi, ta droga pokazuje mi, co we mnie drzemie, jaki mam potencjał, co mogę zrobić. To, że idę i krzyczę i płaczę i o proszę, jak mnie pięknie oświetliło słońce. Dokładnie tak. Dokładnie tak, jak to słońce świeci. Każdy ma w sobie tyle mocy, tyle, tyle, tyle zapału do tego, żeby dokonać rzeczy, o których marzy, żeby przejść drogę, żeby odkryć swoje możliwości. Nie wiem, czy każda droga kaminowa jest górzysta, bo skoro Galicja jest górzysta, to w którymś momencie kogoś też spotykają góry. Ale dla tych, którzy mają odnowione serce, którzy dostali drugi raz życie ze względu na to, że to serduszko się im odnowiło, ta droga jest ogromnym wyzwaniem. Naprawdę, kochani, ogromnym. Dla mnie jest ogromnym i teraz już wiem, zdaję sobie sprawę, dlaczego akurat mnie tutaj pociągnęło. Wcale nie dla tego oceanu, tylko dla zupełnie innych rzeczy. Ale tak to jest, człowiek doświadcza i uczy się w drodze i przychodzą odpowiedzi, a mój intelekt jest tak zadowolony z tej drogi, bo ma taką pożywkę do tego, żeby to przetrawiać i szukać, i żeby wychodzić poza, poza to jeszcze niemożliwe, żeby dosięgać tego niemożliwego. A ja tego dosięgam, kochani. Każdego dnia, z każdym krokiem, który powoduje ból we mnie, ból. Dosięgam czegoś innego. Buziaki.